Hej, cześć, witajcie, jestem Skearek PL, no i słuchajcie, gramy sobie dzisiaj w Happy Wheelsy i bierzemy mapki według Play Count. No i zaczynamy grać. Oh yeah. Tak, właśnie tak, zaczynamy grać, nie ma lipy, no. No. Dawaj. No co się stało? Dawaj mi mapkę, no. Yeah. Welcome to Sports Car Test Lab. I'm for a best time. Aha, że tak oglądamy se autka. A. Nissan, McLaren, BMW, Plymouth, Porsche, Ferrari, Bugatti, Mitsubishi. Czekajcie, zgaduję. Lamborghini, bo już Gallardo widzę. Czekajcie, tutaj zgaduję. Ford jakiś. Tak, jest. A czekajcie, to jest... Corvetta. A, w Need for Speedzie grałem nią. O, Chevrolet Camaro. Dodge Charger też grałem. A czekajcie, tutaj coś chyba jest, bo taka wyrwa. Mała. A nie, tu nic tutaj nie ma. To lecimy dalej. Watch that ball. Aha, dobra. 3, 2, 1, go. A, że też taka reakcja łańcuchowa. Ała. Fail. Wow. To jedziemy. Sorry, it's short. I hope you like. Coś tam, coś tam. O, ale walło. Jej, wygraliśmy. Epic. Exit to menu. Stickman. Chyba coś będzie z pogo. Kurde, czekajcie, bo postacie mi się nie ładują. O, jest pogo. Kurde. O, Stickman, Nitro, coś tam, coś tam. O lol. Wy tego nie słyszycie, ale ja w słuchawkach słyszę złowieszcze dźwięki. O kurde. Nie! Nie, nie, nie! Uff. Co? O Jezu. O lol. Ale mi gra przyklatkowała trochę, lol. Stickman. Haha, skaczę. Dobra.
Wow, the hell. Jezu, jakieś wahadła ratunku. O nie. Wow, fuck! Dzięki. No. Restart. Dobra, ostatni raz próbujemy i lecimy kurna inną mapkę. Wow. Coś się boję, że zaraz coś mnie wysadzi. Takie mam złe przeczucie. Kurde. O, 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 pięknie. Wow. Epic. Go on witch my... Go on witch out my it'll be okay. Ui, wygraliśmy. No, exit to menu. I może jakąś <gasps> long battle run. Kocham battle runy. Bierzemy battle run. <gasps> The Harlem Shake potem weźmiemy. O, i Jetfall. O, no to poczekajcie. Long battle run, Long Jetfall i The Harlem Shake. Właśnie tak, Harlem Shake. O nie no, co z tą myszką? Kurde, coś mi się długo ładuje dzisiaj gra. No dobra. What the hell? Phone off, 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 fuck it, shit. No i nara! Ustawienia krwi. Nie. Lecim. Okocim! Pięknie! Pięknie lecimy! Nic nas nie powstrzyma! Pięknie! Pięknie, ludzie! I wygraliśmy. Jesteśmy epiccy i tak, patrz, patrzcie, zmiażdżył nas. Epic, ludzie. Wygraliśmy. No. O, jest long. The Jetfall. Pogo. Lecimy. O, wow. Peace easy. Wow, ale epic. To jest ta mapka z Balcony Terror. Oh, fuck it. Jetpack. <laughs> O lol. Co, wywaliło mnie? Tak do góry.
Dobra, nie wiem, co to miało znaczyć. Jakaś wielka fala mojej krwi mnie zaatakowała. Było dziwne. Jej! Double backflip. Hard! Fuck! Jest, przeżyłem. Pięknie, wow! Amazing! Wygram to. Pięknie, sweet! Wow. Wyskoczyłem do amazing. No i teraz będę się trudził z amazing, co nie? Pięknie, sweet, sweet. Przeszliśmy sweet. Total chicks. Not impossible. No you out, bro. Och, pięknie. Wow! I się cofnęliśmy w rozwoju, tak jakby. Ale mamy pięknie. Nie wiem, co ja w tym levelu mam robić. Pięknie. Wow! I już mnie zabili, no nie. Nie, nie, nie. Nie, ja się jeszcze ruszam. Nie zabili mnie. Uhu! Wygram to. O, PewDiePie. Dobra. Lecę bokiem, lecę bokiem. My hero! Pięknie. No i <gasps> Crazy Sword Throw, oh yeah! Nie, Harlem Shake'a dzisiaj nie zagramy, bo ja kocham Sword Throwy. Aż pięknie, dwóch. JB. Cześć, JB. Patrz, rzucę! Pięknie! Ninja in i good. Aż pięknie. Dostali w dupę. Kurde, jakieś lagi. Ale Bruce Lee. <laughs> O, spadł na JB. Dobra, i jeszcze Chucka Norrisa. Trzeba przypieprzyć. Kurde, nie trafiłem. Je, wygrałem! Jednak trafiłem. Wow, ale epic. Dobra, może ostatnia mapka.
To już wysłuchałeś całą Coca-Colę?
To może high jump good. Pięknie. Lecimy! Pięknie, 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 pięknie. Ale epic jump, nie? Pięknie. Wow. Ale gdzie my to mieliśmy wziąć? A ja chyba tutaj mam skakać już. Takie sweeting, nie? O lol, teraz jeszcze gorzej. Może po prostu dam się tym ponieść.
W ten sposób wystrzeliła. Aj! Dobra, ludzie. Ninja Training. Ostatni, ostatni, ostatni dzisiaj, bo jeszcze 20 sekund nagrania. LOL! Co się dzieje z tą wyspą? Wow. Dobra, ludzie, będziemy chyba na dzisiaj kończyć. A, 10 monet to nie zdążymy. No, to na dzisiaj koniec, ludzie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.